M, który daje czasową niewrażliwość na e, kolce. Also fuck. A, pamiętam, że to działa w ten sposób. O! Szymon będzie bowling? Ja mam nadzieję, że Szymon będzie bowling. Ja na razie tutaj przeciwieństwo bowlingu się dzieje. Głupie nietoperze. Wszystko wina nietoperze, I swear. Nie, nie mogę pod wodą wall jumpować. Właśnie pod wodą nie mogę nic. Heart max up, ok. Przydałby mi się life max up, biorąc pod uwagę H P-ki moje. O, okej. <laughs> Udało mi się go znieść. What the fuck? Um. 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 Okej, po prostu muszę po pociągnąć tego slajda.